Cześć, obejrzyj koniecznie do końca. Dzisiejszy odcinek ma fundamentalne znaczenie dla Twojej kariery. Dowiesz się z niego bardzo wielu ciekawych rzeczy i chciałbym, żebyś w komentarzu zostawił news, co Cię najbardziej zainteresowało. Jakoś tak ze sprzętem D J-skim ciągle wierzymy, że to jedno większe pokrętło i jakiś tam dodatkowy guzik to jest game changer, który warto kupić za kilka ładnych tysięcy. To oczywiście nieprawda i nauczę Cię tutaj, jak powinieneś podchodzić do wyboru sprzętu D J-skiego. Na pierwszy ogień dzisiaj bierzemy kontroler. No więc czy absolutnie każda konsola jest stumilowym krokiem naprzód w technologii D J-skiej? Oczywiście nie. Takich kroków było kilka. Pierwszym krokiem były, powiedzmy, odtwarzacze, profesjonalne odtwarzacze płyt C D. Potem następnym krokiem były odtwarzacze, które umożliwiały granie z pendrive'ów. Potem pojawiły się kontrolery czy odtwarzacze, które można było połączyć z komputerem, gdzie na komputerze w programach typu rekordbox mogliśmy sterować dużo lepiej muzyką i przede wszystkim zarządzać nią. Jeżeli jeszcze nie zarządzasz swoją muzyką, tylko organizujesz ją w foldery, zapraszam Cię na kurs Zarządzanie muzyką w Rekordboxie lub po prostu obejrzyj sobie któryś odcinek Tajemnic Rekordboxa, a dowiesz się więcej, co można zrobić ciekawego, jak można wykorzystać potencjał. Kolejnym takim zapowiadanym szumnie krokiem będzie granie z chmury, że będziemy trzymać swoją kolekcję muzyki w chmurze, do czego oczywiście nie dojdzie, bo pojedziesz grać wesele do Koziej Wółki, gdzie nie ma zasięgu na sali wiejskiej i jesteś pogrzebany. Także zawsze będziesz miał tę muzykę na dysku, ewentualnie za pomocą chmury, tak jak oferuje Pioneer, będziesz ją sobie synchronizował. I to wszystko. Ważne jest uświadomić sobie, że dzięki nowemu sprzętowi nie staniesz się lepszym D J-em. Poza oczywiście jakimiś ogromnymi wyjątkami i przesiadce z totalnego badziewia na coś, co przypomina profesjonalny sprzęt. Dlaczego? Polecam spojrzeć na kanał D J Carlo Atendito, który na swojej jednej ze serii pokazuje sety naprawdę mistrzów świata, jeżeli chodzi o granie, którzy robią niesamowite rzeczy na najnowocześniejszych pionierach, cztery odtwarzacze, miksery i tak dalej, totalnie scenowy, riderowy zestaw i robią cuda, a on robi dokładnie to samo, tyle że na kontrolerze dwukanałowym D D J czterysta. Identyczne rzeczy. Nie wygląda tak fenomenalnie jak Tiesto na scenie, ale pokazuje, że sprzęt nie ma znaczenia. Wszystko jest tutaj. Także ładuj się szkoleniami, paś się wiedzą, rozwijaj D J-a, a nie rozwijaj swój sprzęt. Sprzęt za tobą nadąży. Im więcej będziesz miał tutaj, tym więcej wykorzystasz, e, konsolę. Bycie D J-em to nie jest tylko sprzęt. Sprzęt oczywiście jest ważny, musi być chociażby niezawodny, Ale pojawiła się taka nowa moda polegająca na nowym kontrolerze co roku. Każda firma, czy potrzebuje, czy nie, czy ma dobry pomysł, czy nie ma, co roku na sezon wypuszcza nowy kontroler, który jest totalną rewolucją i tu pozwólcie, że na wstępie skrytykuję, a potem otrzymam krytykę od wszystkich, którzy kupili F L X sześć, który moim zdaniem jest pomyłką. Przepraszam, że wam to mówię prosto w oczy, ale tak uważam i mam do tego prawo. Dlaczego? Chcieliśmy kontroler z dużym jogiem, tak jak Nexusy, proszę bardzo, dostaniecie, ale zabierzemy wam czuły, bardzo dokładny potencjometr od regulacji tempa utworu. Może się nie obrazicie, może nie zauważycie. No ja zauważyłem i bardzo mi to przeszkadza. Damy wam z poprzedniej epoki pady, te osiem guziczków, które we wszystkich kontrolerach nowoczesnych zapalają się w kolorach R G B. Dzięki temu, że stosujemy kolory jako cue pointy, możemy się świetnie poruszać po utworach. Jest też taki odcinek Tajemnic Rekordboxa, zapraszam. A tutaj stwierdzili, że najnowsza konsola nie będzie miała R G B. Żeby nam utrudnić życie czy ułatwić? Jak myślicie? Odpowiedzcie w komentarzu. Co jeszcze? Dodali nam pokrętełko, które daje jakieś efekty, które nie działają. No niestety. Coś im z tym nie wyszło. Efekt jest czteropoziomowy, ale działają tylko trzy poziomy. Czwartym poziomem jest cztery bity ciszy. Super sprawa. Dzięki Pioneer. Co dalej? W tym Pionierze mnie denerwuje? Nic. Te trzy rzeczy myślę, że załatwiają sprawę. O innych konsolach też troszeczkę powiem niemiłych rzeczy, także bądźcie na to <laughs> gotowi i mam nadzieję, że dyskusja w komentarzach będzie w miarę kulturalna, nie będzie się lała krew. Aby mieć punkt odniesienia do tej całej ewolucji sprzętu D J-skiego, pozwól, że posłużę się swoją historią. Nie przewijaj, bo będzie bardzo krótko. W dwa tysiące pierwszym roku wyjąłem z kartonów nowiutkie C D J setki i z nich grałem przez jedenaście lat, bez wymieniania ani jednego mikrostyku. Oczywiście serwisowane regularnie, czyszczone, dbane, ale przez jedenaście lat grały niezawodnie, do czasu aż zaczęła się pojawiać moda na M P trzy i zaczęła wchodzić już na salony, więc kupiłem sobie S D J dwa i grałem większość z płyt, troszkę z pendrive'a, troszkę z karty. To taki, taki łączony styl przez parę lat. Później przesiadłem się na X D J R jeden od Pionera, który był totalnym kombajnem, kombajnem, który umożliwiał granie z płyt, pendrive'ów i jeszcze podłączenie do komputera, czy nawet do telefonu, tabletu, czego tam sobie chcecie.
Na tym sprzęcie bardzo długo grałem. Oczywiście S D J dwa jeździł ze mną jako backup, bo nie wiadomo co. Ten backup od samego włożenia przez cztery lata się zepsuł i trzeba go było wyrzucić. A R jeden służyła dzielnie przez ponad siedem lat. Na R jeden zaczynałem od grania powiedzmy dziewięćdziesiąt procent płyta, dziesięć procent M P trzy, później się zrobiło dziewięćdziesiąt procent M P trzy, dziesięć procent płyta i później wszedł kolejny etap, czyli granie już bardziej z rekordboxa, granie z komputera. Zanim wsiadłem na rekordboxa, poznałem Traktora, poznałem Virtual D J-a, poznałem jeszcze tam jakiś inny program. Nie bawiłem się nigdy Serato, przyznaję się, więc nie piszcie, że Serato jest lepsze, bo nie mam tego jak sprawdzić, potwierdzić. Jeżeli wam się podoba, spoko, wasze prawo. Wybrałem Rekordboxa, ponieważ oferował niesamowicie dużo pod względem zarządzania muzyką. To, co mogę tu zrobić, zmieniło moje życie i kurs też zarządzania muzyką odmieni twoje życie i ułatwi. Historia dwudziestu lat i tych paru przesiadek sprzętowych to historia tego, co działo się z przemysłem muzycznym. Kiedyś mieliśmy odtwarzacze C D, potem M P trzy, potem rzeczy typu standalone lub podłączane do komputera i tak jest do dzisiaj. Nie ma żadnego kolejnego kroku, który coś by otwierał, nie ma od paru lat nic, co zmieniałoby zasady gry, w co warto by było inwestować. Jeśli się pojawi, najprawdopodobniej stopniowo zaczniemy się przesiadać na nową technologię. Na razie, jeżeli twoja konsola działa, nie musisz kupować nowej, lepiej zainwestuj w siebie, naucz siebie nowych sztuczek i wykorzystuj je na starym sprzęcie, a na pewno będzie to brzmiało lepiej. No właśnie, brzmienie. Szukamy konsoli, która będzie lepiej brzmiała i to też jest błędne koło. Jakość plików M P trzy jest nieubłagana i niezależnie czy je włączysz w radiu samochodowym Pioniera, czy w Pionierze, którym w C D, czy w komputerze, gdziekolwiek, to jest ten sam plik, który jest w ten sam sposób przetwarzany na sygnał dźwiękowy i kontroler, konsola nie ma tutaj nic do rzeczy. Wiem, po komentarzach się pojawi na pewno informacja, że Denon Prime jest super, bo gra lepiej. Nie da się grać lepiej. Po prostu nie da się. Można nieco zniekształcić ten dźwięk, podbijając jakieś częstotliwości, któreś tam przyciszając, ale to nadal nie jest poprawienie utworu, tylko zmienienie go, zniekształcenie go, dokładniej rzecz biorąc. E, I tyle. Nagranie z komputera przesiadłem się bardzo późno, bo miałem jedną wpadkę. Pewnego dnia na weselu, podczas pierwszego tańca wyskoczył mi z komputera komunikat na głośniki
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
i od tego czasu schowałem laptopa do torby i grałem dalej z pendrive'a. Później dopiero stopniowo się przekonywałem, ale ten cios bardzo bolał. Jeżeli miałeś taką podobną wpadkę, napisz, pośmiejemy się.
Na swoją najnowszą konsolę, czyli D D J osiemset, przesiadłem się dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zrezygnowałem z systemu standalone, ryzykując z części bezpieczeństwa, o której też powiem później, i zaryzykowałem, korzystam z niego i z jego wszystkich wad i zalet. Poza tym, co jeszcze zmieniło się przez te lata w tym sprzęcie? No w sumie tyle, że przestaliśmy korzystać z płyt, kończymy korzystać z M P trzy, zaczynamy korzystać z zarządzania muzyką i z muzyki w chmurze. Zaczynamy też pomalutku dostrzegać zalety systemu R B D M X jeden, czyli pozwalamy muzyce kontrolować światło. Jest taki dodatek do Rekordboxa, nie tani, ale steruje twoimi światłami, tak jak muzyka by sobie tego życzyła. Też o tym nagrałem oddzielny kurs, zapraszam na niego i skorzystaj, wydaj parę złotych, dostaniesz razem z kursem gratis ode mnie wszystkie moje programy, które też możesz sobie podejrzeć, jak wyglądają na innych filmikach, i to wszystko jest częścią kursu razem z instrukcją, jak je zamontować. Dwa trendy. Jeden miniaturyzacja, kontrolery kieszonkowe, takie, które można używać nawet w samochodzie, mobilne. I drugi trend, czyli takie megalomańskie kontrolery czterokanałowe i, i coraz to większe, coraz to szersze, coraz to dłuższe, coraz to cięższe i nie mające nic wspólnego z zawodem mobilnego D J-a. Czy mobilny D J ma spędzać pół życia na siłowni, żeby dał radę czterdziestokilowy kontroler nosić? No chyba nie o to chodzi. Rozmiar średni jest dla mnie takim, takim wyznacznikiem. Te malutkie rzeczy wiadomo, że można dziecku położyć pod choinkę. Te nieco za duże, no te nieco większe można używać, a te bardzo duże są po to, żeby twoje braki, twoje niedociągnięcia, twój brak umiejętności ewentualnie za nimi schować. Że ja jestem D J-em, zobacz na mnie, profesjonalnie wyglądam, profesjonalny sprzęt, więc czego ty ode mnie chcesz? No, sam sprzęt za ciebie nie zagra, elektronika nie gra za muzyka i pamiętaj, to czego się nauczysz, to co umiesz, zrobisz tak samo dobrze na D D J czterysta, na D D J dziesięć tysięcy, nie będzie to miało dla ciebie znaczenia. Trwa do dzisiaj walka systemów standalone z kontrolerami i z hybrydami. Takie trzy rodzaje kontrolerów sprzętów D J-skich istnieją. Standalone, czyli system, który po włączeniu do prądu odtwarza muzykę, mają na sobie i tak dalej. Kontroler, który musi być bezpośrednio podpięty do komputera i bez komputera niestety nie haraszo. Oraz hybrydy, które troszeczkę łączą cechy jednego i drugiego, ale to wszystko ma oczywiście wpływ na cenę. Rozmiar konsoli, czterokanałowe kontrolery dla D J-ów. Pytam się, po co?
Czy naprawdę do grania Coco Jumbo i Biobongo potrzebujesz czterech deków? No nie oszukujmy się, nie potrzebujesz. Ten cały nadmiar sprzętu, różnica na przykład między tysiączkiem a osiemsetką Pioniera to jest chyba trzy tysiące złotych za dwa potencjometry, których nie będę używał. Co tam chcesz podpiąć? Jeżeli chcesz do dwuheblowego odtwarzacza podpiąć dodatkowe dwa odtwarzacze, możesz to zrobić. Jeżeli chcesz wykorzystać cztery odtwarzacze w rekordboxie, też możesz to zrobić na dwukanałowym odtwarzaczu. Jeżeli potrzebujesz tego, tego, masz to wbudowane w każdy dwukanałowy kontroler. Nie musi być koniecznie o dwadzieścia centymetrów szerszy i pięć kilogramów cięższy. Także nie ma na to żadnego alibi. Mikrofon, jeżeli podpinasz do konsoli, jeżeli podpinasz do kontrolera, robisz to źle. Tego się nie robi. Nieważne, czy kontroler za pięćset, tysiąc czy dziesięć tysięcy złotych, każdy kontroler nie radzi sobie z mikrofonem, każdy mikrofon na nim będzie brzmiał źle. I dopiero może dzisiaj zwróciłeś na to uwagę, że mówisz nie tak, jak powinieneś, a wydaje ci się, że jesteś gwiazdą rocka. To nie twoja wina. Kontrolery nie są przystosowane do obsługi mikrofonów, do konferencjerów, do prowadzenia zabaw i tak dalej. Są przystosowane do tego, żeby powiedzieć what's up baby, everybody hands up i to wszystko. Tyle robią amerykańscy D J-e i to pod nich jest ten sprzęt robiony. Tam nikt się nie rozczula nad mikrofonem, nie dba na to, a u nas pojawia się moda na to, żeby to wszystko dobrze brzmiało. Że nie tylko ma być hałas, ale ma być przyjemnie, ma być ze smakiem, ma być gustownie i ludzie, którzy zwracali uwagę na to, żeby D J ładnie wyglądał, teraz zaczynają zwracać uwagę na to, żeby też dało się go słuchać. Więc bądź uważny, bądź na czasie, skorzystaj z kursu Akustyka dla mobilnego D J-a i dowiedz się, co zrobić, aby twój mikrofon i twój sprzęt rewelacyjnie brzmiał za każdym razem. Z kursu dowiesz się, jak używać w prawidłowy sposób miksera cyfrowego, jakikolwiek by nie był. Podstawowe zasady, jakie dotyczą obróbki dźwięku z mikrofonu, obróbki dźwięku z konsoli i wypuszczenia jej odpowiednio na kolumny, jest tam opisany niezależnie od tego, jaki masz model cyfry. To już pozostawiam Tobie. No ale dobrze, rozmawiając dalej o sprzęcie, pomyślmy, jakiego sprzętu tak naprawdę potrzebujemy. Tego, że niezawodnego, to nie da się podważyć. Ja dla siebie wybrałem D D J osiemset i to dlaczego? Cena nie była tutaj najważniejszym kryterium, bo stać mnie naprawdę na droższe zabawki, ale jestem przedsiębiorcą, a nie hobbystą. Patrzę na to jako na biznes, z którego chcę zarabiać pieniądze, inwestując rozsądnie i z głową. Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, to dbasz o swoją firmę i czasami analizujesz swoje wydatki, sprawdzasz, na co cię stać, sprawdzasz, ile zarobiłeś w danym miesiącu Jeśli tego nie robisz i jesteś D J-em, to znaczy, że jesteś hobbystą, że hobbystycznie zajmujesz się graniem, prawdopodobnie dokładasz do tego i nawet o tym nie wiesz. Nie obraź się, usiądź z ołówkiem, z kartką, spisz swoje przychody, spisz swoje wydatki. No może rok dwa tysiące dwudziesty nie jest miarodajny, ale wiesz, o czym mówię. Policz, ile wydajesz na sprzęt, policz, ile z tego wyciągasz i zobaczysz, że gdyby nie kupować aż tyle sprzętu co roku, to śmiało by wystarczyło na to, żeby zrezygnować z pracy w tygodniu. Mój kontroler ma taką średnią cenę trzy cztery tysiące złotych. Nie jest ani najtańszy, ani najdroższy, ale co przemówiło za wyborem akurat tego rozwiązania? Nie wybrałem systemu standalone po raz kolejny, ponieważ te rozwiązania są dwukrotnie droższe, a powiem szczerze, przez dwadzieścia lat nie zdarzyło mi się, żeby kontroler, konsola, odtwarzacz kiedykolwiek zawiódł mnie w stopniu takim, aby to uniemożliwiło prowadzenie imprezy. I wiem, że na grupie, jak się zapyta stu, dwustu osób, to na pewno ktoś taki przypadek miał, więc jestem przygotowany na to, że jeżeli moje, moja konsola nawali, będę w stanie zagrać z komputera. Jeżeli mój komputer nawali, to D D J osiemset nie jest tylko kontrolerem. Jest taką troszeczkę hybrydą. Hybrydą dlatego, że ma oddzielne zasilanie. Jest podłączony do prądu i po odpięciu laptopa nadal można z niego grać. Można podłączyć odtwarzacze, tablet, cokolwiek pod wejście cinch i będzie grało. Można podłączyć pod A U X telefon i będzie grał. Nawet jeżeli używasz mikrofonu podłączonego do kontrolera, też ten mikrofon w, kontro-, w kontrolerze będzie grał, więc masz szansę się jakoś obronić. D D J czterysta i D D J dwieście w moim rozrachunku odpadły właśnie dlatego, że są zasilane z portu U S B z komputera. Cokolwiek się zdarzy z komputerem, niestety nie będzie z muzyki nic. Tracisz kontroler, tracisz komputer i zostajesz z niczym. Dużą zaletą też, w odróżnieniu od tańszych kontrolerów są kolorowe pady, za które warto dopłacić. Pady R G B, gdzie można tym kolorem sobie, mm, opisać nagrania, bardzo dużo ułatwiają. Jeden kolor, e, oznacza inny początek, drugi inny początek i wiesz bez słuchawek, bez przyglądania się nagraniu, co się stanie po naciśnięciu któregoś przycisku. To jest bezcenne. A o tym, jak to wykorzystać, w tajemnicach Rekordboxa też sporo znajdziesz lub w kursie zarządzania muzyką. Kolejne kryterium, które przemówiło za wyborem D D J osiemset, to jego rozmiar. Jest to konsola średnia, dobrze nosi się ją w ręce, nie jest zbyt ciężka, nie jest zbyt ogromna, jest jeszcze mobilna. I mała ciekawostka, e, X D J R jeden jest praktycznie tych samych wymiarów, więc case, który miałem do, e, X D J, Po małej przeróbce, którą w ciągu godziny zrobiłem w garażu, idealnie mieści w sobie nowy kontroler D D J osiemset, więc zaoszczędziłem pięćset złotych na robieniu case'a. Rozmowy na temat jakości, na temat stabilności, czy MacBooka, czy peceta, czy Serato, czy Rekordboxa, czy innych rzeczy chciałbym odłożyć, ponieważ tutaj nikt z Was nigdy nie korzystał przez dziesięć lat z jakiegoś rozwiązania i mógł się przesiąść na inne. I nawet jeżeli korzystał, to były to inne czasy, inne sprzęty. Stabilność raczej jest względna. Jeżeli jesteśmy z niej zadowoleni, a ja jestem, to korzystamy z niego. Jeżeli nie, to szukamy innego rozwiązania. Moje rozwiązanie MacBook Pro i do tego D D J osiemset z Rekordboxem świetnie sobie radzą. Jest to stabilny system. Jakieś tam małe zgrzyty oczywiście były, bo tam jakaś aplikacja w tle za dużo zżerała i gdzieś tam jakieś małe przycięcie muzyki się zdarzyło, ale to się zdarzy na każdym sprzęcie, niezależnie od tego, jakiej firmy. Jeżeli zaśmiecisz komputer, będziesz miał problemy z płynnością. Rozwijmy jeszcze temat backupu, który wozimy ze sobą czasami. Jak mówiłem, cztery lata woziłem S D J dwa w kartonie po to, żeby go wykorzystać w awaryjnej sytuacji. Nigdy się nie przydał, a po wyjęciu z kartonu okazało się, że od wożenia się zepsuł, więc też no, na backup nie zawsze możesz liczyć. Liczę się z tym, że któregoś dnia będę musiał zagrać wesele na telefonie, bo kontroler, bo laptop, bo coś może się zepsuć. Jestem na to mentalnie przygotowany, kablami jestem na to przygotowany i dam sobie radę. Kiedyś taka sytuacja pewnie będzie, opiszę ją Wam na blogu, jeśli się zdarzy. Jeśli się nie zdarzy, znaczy, że się nie zdarzyła nigdy i nie ma się czego bać. Nie przesadzajmy z backupem, miejmy jakiś plan awaryjny, ale bez przesady. Nowinki, nowości sprzętowe zawsze były i zawsze będą. Tylko zastanówmy się, czy każda zmiana w sprzęcie to jest ewolucja, za którą rewolucja, za którą warto płacić. Podejdź do bycia D J-em jako przedsiębiorca, zainwestuj w dobre, niezawodne rzeczy na lata, a nie w zabawki drogie, bo za drogie bądź za tanie. Jesteśmy za biedni, żeby kupować tanie rzeczy i jesteśmy za biedni, żeby kupować drogie rzeczy. Takie rozwiązanie ze średniej półki jest dla mnie świetnym pomysłem. Jeżeli podchodzisz do tej pracy i marzysz tylko o tym, żeby kupować sobie najdroższy sprzęt, najlepszy sprzęt i tylko pracujesz po to, żeby za parę miesięcy kupić nowe głowy, a potem nowy kontroler, to zastanów się, czy to na pewno jest twoja praca, czy hobby, bo na podobnej zasadzie działają wędkarze. Wędkarz wie, że kupując sobie nową wędkę za tysiąc złotych, Wyda ten tysiąc i nigdy go nie odzyska. Tą wędką nie złapie tyle ryb, żeby mu się zwróciła ta inwestycja, ani też nie złapie tą wędką tyle ryb, żeby się, żeby nie umrzeć z głodu. On o tym wie, to jest hobby, hobby, którego kosztuje. A my tutaj rozmawiamy o hobby, z którego sporadycznie masz jakieś przychody, które i tak wydajesz na to hobby. Zastanów się więc, czy to jest praca, czy to jest hobby. Chciałbym ten temat rozwinąć na tym kanale. Zostaw łapkę w górę i na pewno się dowiesz, jeżeli takie rozważania będą na temat podejścia, na temat liczenia, jak rzeczywiście na tym zarabiamy, a jak do tego dokładamy. Zachęcam Cię do tego, żebyś czy jesteś hobbystą, czy jesteś przedsiębiorcą, zrobił to, czego nie robi osiemdziesiąt procent przedsiębiorców. Usiądź z kartką, z długopisem lub jak potrafisz z Excelem, policz sobie przychody, policz sobie koszty. No może dwa tysiące dwudziesty nie jest najlepszym przykładem, ale spróbuj policzyć, ile kosztuje Cię to granie, a ile z niego rzeczywiście zarabiasz. Zobaczysz, że to nie jest tani sport, to nie jest tanie hobby. Te zabawki są naprawdę bardzo drogie. Umówmy się, że zrobisz taki mały rachunek przychodów i rozchodów swojej firmy lub swojego hobby i wtedy dopiero porozmawiamy, odpowiedz, i wtedy dopiero odpowiedz przed sobą, kim naprawdę jesteś, hobbystą czy zawodowcem. I nie ma w tym nic złego, bo to, co robimy, trzeba kochać, trzeba mieć do tego inspirację, trzeba chcieć się w tym rozwijać, a połączenie pracy, połączenie przedsiębiorczości związanej z pasją, związanej z naszym hobby jest czymś pięknym. Ale pamiętaj, że jeżeli masz rodzinę, jeżeli masz dom na utrzymaniu, jeżeli masz żonę i swoje zobowiązania, to musisz niestety tę złotówkę obejrzeć z każdej strony, zanim ją wydasz i wydawać je rozsądnie. To jest podejście przedsiębiorcy, które ja pochwalam, a taki szalony, którym też byłem, taki szalony hobbysta, który wszystko, co ma, wyda na sprzęt i uważa, że ten sprzęt zrobi za niego całą robotę, jest w wielkim błędzie. Dużo ważniejsze jest to, co umiesz, niż to, na czym grasz. Naucz się zarządzania muzyką, naucz się, jak lepiej brzmieć, naucz się, jak lepiej świecić tymi głowami, które masz. Zobacz, jakie show potrafią zrobić cztery pary i cztery fantomy na moim kanale. I dopiero potem zastanów się, czy rzeczywiście potrzebujesz tych pięciuset watowych głów za szesnaście tysięcy sztuka, aby lepiej grać imprezy. Zapraszam też na nasze szkolenia stacjonarne, które mam nadzieję w tym roku się już będą odbywać pod hasłem nowej jakości rozrywki. Spotkamy się z Wami bardzo chętnie i znowu będzie tak jak dawniej. Znowu wymienimy się poglądami, pomysłami, ideami i znowu najwięksi pasjonaci w tej branży zyskają mikrofon, głos i będą mogli dzielić się z innymi tym, co kochają najbardziej. A to jest najwspanialsze. Najwspanialsze jest Mówić i mówić do ludzi, którzy kochają to samo, co ja, dzielą te same poglądy, dzielą tę samą pasję i najlepsze też dla was jest uczyć się od ludzi, którzy w tym są najlepsi, są praktykami, a nie teoretykami. Przykład, mój nauczyciel pięćdziesięciokilkuletni z liceum ekonomicznego, który uczył mnie przedsiębiorczości, pracując od trzydziestu lat na etacie. No, gdzieś tu jest jakieś małe nieporozumienie. Niewiele mnie nauczył, ale pozdrawiam, bo bardzo go lubiłem. Kończąc jeszcze cytat. Will Smith. Stanowczo za dużo pieniędzy wydajemy na niepotrzebne rzeczy, które kupujemy tylko po to, żeby zaimponować ludziom, których nie lubimy. Przemyśl to i bądź ponad to. Postaraj się zrozumieć, że nie potrzebujesz rzeczy, żeby być szczęśliwym. Jeśli twój sprzęt działa, ma się dobrze, to poczekaj na kolejną wielką rewolucję i wtedy zainwestuj, bo będzie warto. A do tego czasu zainwestuj w siebie. Naucz się czegoś nowego, korzystaj z tego, że teraz jeszcze stoimy i mamy czas. Czas, który możemy przeznaczyć na uczenie się nowych rzeczy, więc czas na twój ruch, do dzieła. W linku masz też stronę nowej jakości rozrywki, gdzie znajdziesz zakładkę Szkolenia dwa tysiące jeden, informacje o tym, co robimy płatnie, co robimy bezpłatnie, gdzie nas można spotkać i jak zapisać się na informacje o szkoleniach. Ucz się, rozwijaj i ciesz swoją pasją. Piona i do zobaczenia!